AVE w pierwszej z dwóch części Świętej Wojny, czyli o tym, jak spędziłem Wielkanoc na Glovo. Siadło mi to trochę na banie ogólnie, bo wtedy był straszny grind hajsu na cel, który zobaczycie może niedługo, mam nadzieję, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, co Glovo, o wyzysku, mobbingu, nie wiem, czym chcecie. Niech każdy nazwie to jak chce, ja wam po prostu opowiem,
Gibasz się jak Rezus.
co się tam działo. Jak ktoś chce zobaczyć, że nie kłamię, część przykładów, to zapraszam do filmu praktycznego. Gdzieś tam karta, odnośnik, cokolwiek pewnie dam, bo wrzucę obydwa naraz. Sorry za jakość tego, ale muszę technicznie, mam w cholerę problemów technicznych, nie bawmy się w to. Zacznijmy więc od tego. Pierwszy dzień, 17, czwartek, jeszcze przed świętami. Zaczęło się od tego, że Glovo zaczęło mi na przykład, jak jestem w McDonaldzie, dawać podwójne zamówienia i pierwsze, do którego miałem jechać, to było gdzieś tu daleko i przejeżdżałem obok tego, do którego kazali mi jechać drugiego. Oczywiście na czacie nie chcieli wtedy podawać adresów, ani tego, jak jest płatność, co się na szczęście później zmieniło, więc musiałem pisać z klientami, jeździć sam na odwrót, pytać się ich, czy zapłacili, czy nie zapłacili. No i tak zrobiłem naprawdę wiele, wiele zamówień. 130 zamówień zrobiłem od 17 do 22, także jak widzicie, trochę tego było. To jest jedna z milionów faz, które oni pierdolą. Mam nadzieję, że nie drę mordy bardzo, bo sąsiedzi śpią, a jest 2:30. Ale muszę zrobić ten film, bo za 2 miesiące będą. Drugą fazą, która się już zaczęła tego dnia, było to, że dawali mi na przykład Atika. Jechałem skądś po niego, brałem go do torby i dostawałem nagle tura gdzieś w cholerę inaczej, a ten Atik był naprawdę daleko. A, jeszcze miałem rower ustawiony cały czas, to też wypadałoby zaznaczyć. I cudem miałem szczęście, że do znajomego był ten Atik, ale no teoretycznie to mogę spokojnie wystygnąć. Miałem naprawdę dużo do zrobienia, z dupy potrafili wrzucać te kursy, tragedia po prostu. A najlepsze, że klient może się patrzeć na aplikację i <laughs> ciekawe, czy im piszę, że jeżdżę z innym, wątpię. Jeżdżę po całym mieście jak kretyn, a im piszę, że mam już ich zamówienie w plecaku. Coś pięknego, ale rekord i to, od czego się zaczęło, to, że stwierdziłem, że co oni od... Ale ja dzięki temu będę miał świetny film, to jak dostałem wieczorem Ludisa za 17 coś i mówię, dobra, pojadę, ale tak myślę, Ludis się zamyka zaraz, było za 10 22. Ja byłem no, na Przydworcowym, to jest dość daleko, tam z 3 km. Jak ten film obejrzy do końca więcej niż 30 osób i będzie dużo komentarzy, to mogę wam podać wszystkie dane, powypisuję, poznajduję to. Nie mam teraz na to czasu, ale zaufajcie mi, no jedzie się trochę rowerem. Zwłaszcza, że było ciemno i przez most trzeba przechodzić, co widać na filmie. Dzwonię do nich. Dzień dobry, macie to zamówienie, zamykacie, nie zamykacie? No to już czekało 3 godziny. Nasz kurier to zawiózł. Ja mówię, aha, okej. Mówię, trudno, dobra, jadę, odkliknę se 17 zł na wieczór, jadę do domu.
Pojechałem do nich. W punkcie była rozmowa, którą mogliście widzieć i się nagle okazuje, że to jest gotówą. Więc nie odklikam sobie tako, bo oni zawieźli to, mówili, że klient nie dał im gotówy, więc gość zjadł sobie to za darmo. Trudno, dzwonię i pytam się, czy dostanę hajs za przyjechanie tu, bo to są 3-4 km praktycznie, czy jak? On, dobra, dobra, zakończyć to bla, bla i mówię, ale naliczy, co z tego, że dacie mi 17 zł, jak naliczycie mi 88,12, tą liczbę zapamiętam jeszcze długo, bo nie powiem, że do końca życia. No i co? No i naliczyli mi to 88,12, dodali mi to. Oczywiście ja tego nie miałem. Byłem tak wkurzony, powiedziałem, że to się długo nie rozwiąże. Finalnie mi to zwrócili, ale to grubo ponad tydzień później, a było wiele problemów przez to. I uwaga, dostałem po odklikaniu tego, po przepisaniu, po pogadaniu, dostałem jeszcze jednego tura na koniec. Zanim dowiozłem tura, to stała się kolejna rzecz, która u nich jest w ogóle odpalona. Piszą ci, masz 24 godziny do wpłacenia salda, jak nie, to dostaniesz bana. I dostajesz tego bana za 15 minut o 23, za każdym razem tak jest. Nie ma, że ten tylko tego samego dnia. Dali mi bana za gotówkę, której nie miałem, w godzinach, kiedy jeszcze wiozłem zamówienia, bo zakończyłem zamówienie o 23:08, a o 23 równo wpieprzyli mi bana za gotówkę, której nie miałem. Byłem taki wkurzony, zabrali mi godziny na następne dni, miałem jeździć w ogóle w cholerę tam. Taki wkurzony byłem, w końcu im przelałem te 400, no bo stwierdziłem, że no muszę, czyli 88 coś swoje przelałem. No i trudno, odzyskałem większość tych godzin, bo było ich dużo, ale też nie wszystkie, więc już straciłem potencjalny zarobek. No i mówię, o, to już te święta będą piękne. I od tego zaczynamy następny dzień, czyli piątek. Gdybym nie miał na swoim koncie moich pieniędzy, to wyobraźcie sobie, że dostajecie bana od razu. Cały hajs z Glovo macie w dziesiątkach, dwudziestkach, a da się tak, bo za serwis hulajnogi płaciłem w dwudziestkach i w dziesiątkach 720 zł w hajsie z Glovo, więc często tak jest. Nie da się tego wpłacić do bankomatu, bankomaty co chwilę nie działają, dostajecie bana, siema. I tak akurat jest cały czas do teraz, to się nie zmieniło. Możecie sobie jeszcze tak w ramach ciekawostki zobaczyć, bo w piątek była przerwa w zamówieniach, więc stwierdziłem, nie no, święta są, muszę coś zjeść. Nie było bułek z makiem, wziąłem sobie babkę i oczywiście wpadły zamówienia, jak kupiłem sobie jedzenie, więc kroiłem to nożem w maku po prostu, ale to pominiemy. Kolejną taką totalnie nielogiczną rzeczą ze strony Glovo, które jest dnem, dlatego taki jest znak na Glovo, jest to, że Pogorzałe, na które mnie wywalili gdzieś w cholerę, jest w strefie, ale w tej samej strefie nie ma już Rejowa i okolic, gdzie jest jakiś w cholerę dalszy zakątek na Ponurego. Nie wiem, o co im chodzi. Piątek nie był jakimś bardzo złym dniem pod tym względem, bo pomijając te już takie inne zamówienia podwójne, gdzie jeździłem jak chciałem i tak dalej, no to tylko na koniec dnia się wykazali, bo dostałem Atika, pojechałem na blok i dostałem znowu zamówienie. Wróciłem się do Atika i pojechałem do tego samego mieszkania. Mogli mi to dać na raz. Mówię, robiłem dwa razy więcej, dla mnie jak najbardziej git. Przechodzimy teraz do soboty. Sobota jest najpiękniejszym dzień z tych wszystkich w te święta. To było po prostu istne apogeum. Zaczęło się od tego, że zorientowałem się dość szybko, że jeżdżę sam. Będąc rowerem na absolutnie całe miasto, byłem sam. Początek dnia był dość spokojny. Przejechałem się z podwójnym samochodem, jedno z Danielem, bo tam spotkałem go w Maku I nagle, nagle najciekawsza techniczna akcja chyba, dostałem z przydworcowego podwójnego Circle K'a, takiego naprawdę dużego. Patrzę i paczka taka, jakieś piwa, coś tam, kola. I druga, dwie kole, coś tam, takie ciężkie. Mówię, nie biorę tego, nie ma opcji, ale potem sobie mówię, w sumie dobre pod film, jadę. I tak, jedno było na Przydworcowe, drugie na zachodnie, zachodnie jest w dół z tego Circle K'a. Zjechałem w dół, dogadałem się oczywiście z klientem, które zamówienie jest jego, bo na stacji mi podpisują hashtagiem, ale tobie hasztagi znikają, bo tylko ID ci zostaje, bo każde zamówienie ma hashtag i ID i jak przyjmiesz to zamówienie, to hasztagi tobie znikają. Więc często jest tak, że jak są dwa takie same kebaby wizualnie, to dogadujesz się z klientem albo piszesz supportem, bo po co miałby to być do teraz? Tak jest. Wszyscy im piszemy, że to jest problem, a oni sobie to rozwiązują, no i tak już od 10 marca. Także no, Glovo wsparcie. I co, zawiozłem, dogadałem się, a pineska jeszcze była źle, ale to już tam pominiemy, bo to <laughs> 50 metrów to jak na Glovo super, super, bo zdarza im się bardziej. Kliknąłem, że dostarczyłem to i nagle wracaj na Circle K'a. Tak. Co kurwa? Wracaj na Circle K'a. To mnie tak dobiło już po tej pinesce, bo już kusiło mnie, żeby wziąć to zamówienie, napisać im, że nie jadę, bo to nie to miejsce, ale trudno. I wróciłem się z tym zamówieniem jednym na Circle K, z tym cięższym, więc dali mi tą kolę tylko po to, żebym pojechał na Circle K, zjechał 2,5 km w dół i potem 2,5 km w górę z tym 6-7 kg zamówieniem jechał. Super zabawa. No i co? Wchodzę tam, a oni, no dobra, to masz. Ja tak, co? 12 kasztelanów? <laughs> Tak, 12 piw jeszcze mi dojewali. Jakieś tam Mountain Dew i coś tam. A, to było piękne. Mówię, nie, no będzie idealny pod film. Zarobiłem za to tam koło 6 dych z napiwkami od klientów 15 zł, bo bez tego to 40, no, że tak powiem, ja pod film się cieszę, że to mam, co nie odpisałem, to nie wiem, ale jakbym był 50-letnim dziadkiem, nie chciałbym tego jechać. O, ale to dopiero od tego się dzień zaczął, chociaż to była naprawdę chyba najgrubsza, tak czysto technicznie akcja poza tą hajsem. Potem po drodze gdzieś gość we mnie sobie wjechał, co on też jest na YouTubie. Potem w McDonaldzie mi powiedzieli, weź flagę, weź włóż tę flagę. Ja mówię, nie no gdzie, a potem patrzę, zajebista torba z recyklingu jest zrobiona tak idealnie, że specjalnie po to, żeby wsadzać te flagi, bo się pruje, jest dziura. Nie mam jej tutaj, tak się aż rozglądam, bo już te torby tylko do piwnicy na ozdobę się nadają na ścianę. Kupię sobie Ubera, bo one są totalnie do niczego, rwą się i tak dalej, tragedia. W Glovo nawet torby nie potrafię zrobić, a aplikacje chcą ogarnąć. Potem dostałem kolejne wspaniałe zamówienie, jednak zmieniam zdanie, to była piękna też faza. Po pierwsze pokazuję przez fabryki, przez które nie da się przejechać, więc nie płacą ci za objazd. Po drugie, druga trasa, którą ci pokażą, mapy też jest nieprzejezdna, ale tam to jak debil sam się wwaliłem <laughs> przez ogrodzenie. Polecam to zobaczyć. I co? I jadę do gościa i on mi daje 200, ja tak.
A on, nie ma, pytam się go, on już taki wkurzony, że zaznaczył przecież, że ten, ja mówię, dobrze, rozumiem pana, ale ja tu panu nie mam jak wydać 160, ja mam teoretycznie minus 80 zł, czyli w praktyce minus 160 ponad, 70 prawie, bo to 88 dalej mi nie oddali. Gość się wkurzył, nie zapłacił mi za to, wziął sobie, anulowali mi to, oczywiście napisali, że to z jego winy było. Dlaczego nie? No to, <laughs> oczywiście, że to wina klienta. Nie powinienem tego dostać, ale że byłem jedyny w mieście, no to cześć. W ogóle szkoda, że sobie poszedł, bo oni tam zamawiają na takie miejsce, gdzie jest na końcu strefy i oni pracują w jakichś budkach, czy tam w jakichś halach za torami, jakby przez które nie można normalnie przechodzić, tylko tam oni mogą. Jakby nie, to w ogóle dałbym mu to zamówienie za darmo, bo i tak tego nie zjadłem, potem wymieniłem, <laughs> dałem ziomkom po prostu. W maku, w którym zawożenie chorągiewek, wziąłem sobie wodę z lodem, wlałem kole tego gościa i wypiłem. <laughs> No ale to już inna kwestia. O, jego kebaba zjadł Kuba, także pozdrawiam.
I believe I can fly.
Później znowu dostałem zamówienie z pomylonymi pineskami, więc pojechałem najpierw do tej dalej, potem się wróciłem, bo typiara nie odpisywała po drodze, znajomi już mi w ogóle Glovo. No i co? No i tak sobie jeżdżę i jeżdżę. I potem na koniec dnia była atikowa poezja, to w ogóle było piękne. Jest to też na YouTubie, wchodzę tam, gość ma już dwa zamówienia, ja dostaję jakieś kolejne, tamte stygną, on mówi, że Glovo jest crazy, crazy. Dostałem jedno, dostałem drugie. Dał mi to do plecaka i piszą mi, że drugie będzie za 23 minuty, czy tam 21 minut. Mówię, dobra, przepisuję to. Daniel, dawaj do mnie, jedziemy samochodem, bo to na Książęce, nie chce mi się rowerem daleko, a ty i tak nic nie robisz. Pojechaliśmy na Książęce, dostarczyłem tego kebaba i dali mi bana. Przypominam, byłem jedynym kurierem w mieście, więc na pół godziny wyłączyli mnie totalnie z obiegu. Siedzimy tam, siedzimy przez te pół godziny i <laughs> dostaliśmy nagle, no bo musieli mi dać, bo nie było nikogo innego. Rozwieźliśmy tam chyba jeszcze jednego atika, potem ja sam rozwiozłem jednego i wracam do gościa, bo było po drodze, patrzę, trzy atiki leżą. Nikt z nimi nic nie robi, stygną. Mówię, siedzę, siedzę, nie dostaję. Mówię, dobra, trudno, jadę na maka pogadać z ziomkami. Trudno, niech se stygną. Podjeżdżam na tego maka, dostaję telefon. No, bo tu gdzie ty jesteś z tym kebabem, coś tam, ja tak mówię, nie no, klient do mnie dzwoni, już tam przeklinałem, już byłem tak wkurzony, że to tragedia, nie? Teraz to się śmieję, ale wtedy byłem naprawdę zirytowany. I on takie, nie, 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 ja nie klientem, ja z Glovo tutaj dzwonię. Mówię, ja nie mam żadnego zamówienia, trzy tam stygną te kebaby, mówię, jak coś chcecie, to mi dajcie, klientom już wyłączyliście aplikację, zajączka dali, że no Glovo już zdycha, <laughs> wrzucę wam to gdzieś. Nie, po prostu jak myślę, to taka abstrakcja była. No, życzyłem mu wesołych świąt, on mi też i co? I koniec dnia. O 21, chyba 20 coś to rozwiozłem. Mogłem jeszcze trzy te atiki rozwieźć na spokojnie, zarobić sobie z 4-5 dych. Wszystko byłoby git, nie, po co wywalą wszystko, niech to stygnie, atik traci, tur co chwilę traci. No i tak skończyła się sobota. No i mamy kolejny dzień, niedzielę. Z racji, że myślałem, że będę sam, w sobotę był straszny zapieprz. Stwierdziłem, że jakbym był hulajnogą czy czymś, bo hulajnoga była w serwisie, mógłbym zarobić dużo, dużo więcej. Mówię, dobra Daniel, ty dawaj samochodem, słuchaj, podzielimy się na ten, odejmie się paliwo, podzielimy się na pół, tyle samo albo więcej, zarobisz i ty, będzie git. Nie, nie było git. Uwaga, Glovo dało godzinę od 9 A aplikację od 11:30. W sensie klient mógł zamawiać od 11:30, a ty mogłeś pracować od 9:00. Tak, <laughs> ja nie wziąłem tego poranka, ale przecież wstałbym, przygotował się, wyszedł z domu, czekał jak kretyn, myślał, czemu nie ma zamówień. Patrzę, nie ma zamówień, bo nie ma Glovo, ale te godziny dla ciebie są. Oczywiście ja na szczęście nie wziąłem tych godzin, ale i tak wziąłem od 11:00, obudziłem go, wyrwałem go ze śniadania z rodziną Daniela i się okazało, że nie było zamówień przez pół godziny, bo w ogóle nie było tej aplikacji. Pojechaliśmy gdzieś z piwami, zaczęliśmy z piwami niedzielę oczywiście. I w ogóle cała ta niedziela to była taka, że przesiedzieliśmy w samochodzie, bawiłem się kostką Rubika, coś tam pogadaliśmy. Okazało się, że jeszcze ktoś chyba skminił, że w sobotę było dużo zamówień, więc jeździła jedna czy dwie osoby tam niedzielę, więc teoretycznie to był najlepszy dzień, bo 300 tam coś wpadło, ale w praktyce to na dwóch i tak dalej, więc fuck it. Ale liczę, jakbym sam to jeździł, więc... No i to taka niedziela. No tam nic wybitnego się nie działo, poza tymi zwykłymi pineskami czy tam innymi Glovo fazonami. Kolejny dzień, poniedziałek. To jest coś, czego troszkę zobaczycie na tym filmiku, ale wyciąłem większość, bo YouTube bardzo nie lubi dzieci na nagraniach. Nawet zbanowali mi film, dostałem strajka na kanale, który miał chyba niecałe... Miałem 70 subskrypcji i dostałem na kanale strajka, bo YouTube'owi nie podoba się, że dzieci robią niebezpieczne rzeczy. 19 lat miał ziomek. Jest taka szkoła, na którą tam jeździłem dość często, na Książęcym. Dostałem takie właśnie zamówienie z tura w poniedziałek. Patrzę, 4 kebaby stygną w paczce, w reklamówce, a ja podjeżdżam i biorę kolejne dwa. On mówi, dobra, okej, jadę z tym, jadę, jadę, jadę do nich i oni, no, to to zamówienie, co z tym drugim zamówieniem? Glovo nie chciał mi dopłacić 20 groszy, bo to było dosłownie w to samo miejsce i dali mi tylko jedno zamówienie. Mogli mi dać dwa, przypominam. Ja mówię, dobra, no to teraz to ja na pewno nie będę wracał za darmo, czekam, aż mi tego nie dadzą. To też było zamówienie do nich, bo tam ich jest grupa, grają sobie jakieś mecze, coś tam się bawią. Siedzę z nimi, jakieś tam fazy odwalam, greenem, tym jakąś hulajnogą, coś tam. Siedzę z nimi. Nikt nie dostał tego zamówienia. Nikt im go nie przywiózł. Glovo dało gościowi 60 zł kuponu za to, że czekał ponad godzinę i nie dostał zamówienia, bo nie chciał mi dopłacić 20 groszy. I większość stamtąd i tak musiałem wrócić za darmo, bo ktoś jeździ. We wtorek już nawet nie pamiętam, co się działo, bo nie mam tego na tych nagraniach. To takie moje wytłumaczenie techniczne. Po prostu wszystko mi się tam sypie, w ogóle mam straszny burdel na tym kompie. Nagrań jest 60 godzin, ale zachowam je. Jakimś cudem dużo osób to obejrzy, to to lepiej przemontuję. We wtorek jeździłem już hulajnogą, dlatego żałuję, że nie mam tego jednego dnia, bo były rowerem, samochodem, hulajnogą. Na pewno wielu rzeczy Wam nie opowiedziałem, bo trwałoby to nagranie parę godzin, ale jeszcze mogę Wam powiedzieć, że fragmenty jesteś super konsultantem, dzięki za Twoją pomoc, nara i zamknięcie czatu wynikają z tego, że wszystkie problemy rozwiązywali tak, że jak o coś do nich pisałeś, to no tak fajnie, cześć, zamykali czat. Nic się z nimi nie dało zrobić i do teraz w wielu sytuacjach tak jest, chociaż poprawili się z tym, że jak są pineski głupio, to podają Ci adres i płatność. No i w zasadzie tyle, ale większość rzeczy też jest gówniane i jeszcze zaznaczę, że mam bana na Glovo, bo nie potrafią zrobić aplikacji, nie przychodzą powiadomienia. Dostajesz powiadomienie w momencie, w którym nie odebrałeś 3 zamówień i masz bana za nieprzyjmowanie zamówień. To jest właśnie Glovo teraz. Zapraszam do pytań i Może nagram o tym coś jeszcze. Teraz kończę nagrywać, bo nie wiem, czy sąsiadów nie obudziłem i trochę przypał, trochę mi głupio, ale nie mogę spać. Sekcja komentarzy jest wasza, na wszelkie pytania odpowiem. Z tego, co Glovo odpierdala, zrobię może jeszcze jakiś odcinek, bo czaty z nimi to jest po prostu piękna rzecz. Ale do następnego dnia miłego.